Mam komunikat!
Wsiadaj już, bilet bierz! Mega Express! Mega mocny, szybki też! Mega, Mega Express! Ekipę dziś czeka test! Mega Express! Już na nas czas! Towar nasz musimy wieść! Szybko tak, by pomóc nieść! Nie zwlekajcie dłużej, bo czas na tor!
Swoim torem! Tam, tu, tam, tu, stuku, tuku, ciuch, ciuch, tu, tam, tu, tam, porozkładam tor nam.
Jeśli chcesz frunąć jak na skrzydłach, musisz szybciej machać ramionami. <laughs>
Ćwiczę sobie układanie torów, a przy ich układaniu nie mogę myśleć o lataniu.
Ja mam już dzisiaj wolne. Zróbmy jakieś stuku-tuku szum-szum dla przyjemności.
Ale ja już robię coś przyjemnego. Układam tory.
Żartujesz sobie, zgadza się? Chyba naprawdę nie myślisz, że to fajne.
<laughs> W zabawie nie zawsze chodzi o szaloną prędkość.
Ależ chodzi! Gra muzyka, więc czas już jechać. Szybko, szybko, szybciej! Miłego układania! Stuku, tuku, szum, szum! Dojeżdżanie do końca ma ten plus, że można się odwrócić i wszystko powtórzyć. Huh? Hej, Miłoszu!
Cześć tam!
Dobrze się bawisz?
Tak!
Wcale na to nie wygląda.
Ale tak jest! Trzymaj się!
A teraz pobiję swój rekord najszybszego zjazdu korkociągiem z góry na dół! Juhu! Wow! Czy coś mi umknęło? Dlaczego układanie torów tak go cieszy? Miłoszu! Ty tylko układasz tory, tak?
O, cześć Tom! Tak! I naprawdę świetnie się bawię!
No ale oprócz tego nie robisz nic innego, tak? Tylko układasz tory.
Tak! I właśnie dochodzę do tego, co najlepsze! Przeskocz i jedź za mną!
A gdy mówiłeś najlepsze, chodziło o szaloną jazdę z dużą prędkością, tak?
To daj mi znać, kiedy zacznie się najlepsze, dobrze?
Czyli mniej więcej teraz.
Stuku, tuku, jej! Nie żartowałeś!
A jeśli to ciągle dla ciebie za mało, to spójrz na tory ze szczytu Wyniosłego Wierchu.
Wow! To będzie jazda bez trzymanki!
Wiesz, co rządzi w układaniu torów? Za! Uhu!
Wow! Juhu!
Stuku, tuku, juhu!
Ha!